Zobaczcie, jak pięknie skrzą się w słońcu szczyty pobliskich gór. Oczywiście w tych pięknych okolicznościach przyrody każdy znajdzie coś dla siebie. Jak widzicie, na niebie jest też coś dla miłośników teorii spiskowych, a mianowicie przelatujący samolot, który pozostawia za sobą smugę gazów kondensacyjnych. W nomenklaturze miłośników teorii spiskowych są to chemitrailsy, czyli substancje chemiczne rozpylane przez rządy tego świata po to, by później łatwiej kontrolować nasze umysły.